Siadasz w traktor.
Mhm. Tak.
Dasz bieg do przodu.
Tak.
I jedziesz, pod... ale wolny jakiś taki. Powolutku, tak jak on teraz podjeżdża.
Mhm.
Już równiutko stań, żeby to się... No, tu się tak stykło pięknie, no i... No i masz.
Gitara.
No rozumiem, dobra.
Czepkę taką mało trzeba, a nie mam takich małych.
Teraz jedziesz tam. No nie mamy przyczepki małej.
Jak nie? A no nie mamy. Kupić coś? Mamy jakąś małą przyczepkę?
Nie wiem, czy mamy z
<clears throat> A oryginalna jest mała jakaś?
Gdzie, gdzie jest? To którym ciągnikiem? O tym mam sobie wziąć to?
O.
Daj, dać, kup jakąś małą przyczepkę. Ło!
Masz.
O, A, o kozacka.
<laughs>
Pa pasuje nawet.
Zajebista. No, najmniejsza przyczepka. A pa taka fajna. Pyk.
No na osiemset? Tak ci się dziwnie mieści to?
Pyk, pyk, cyky. Co to, to, to na osiemset? osiem, osiem i pół tony ładowności ta przyczepka.
Ale nie, na łyżce mi chodzi.
A, no to ja nie wiem ja. No więc będziemy teraz tam hodować byczki.
I świnie i krowy.
Byczki, no takie to ogólnie.
Zdrowie.
Pip, pip. Nodi.
A nie za mała ta łycha jest?
Nie, nie.
To, to na osiemset to coś chodzi.
To jest te, bo to jest tam multi coś tam, ona ma...
A, to to wszystko na nią się ładuje. W sumie lepsze takie coś niż...
A gdzie mój klas?
O, tam na górze gdzieś.
Aha. <coughs> No syp, Marian. Wo, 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 wo.
Wow!
Za dużo masz, że rozsypujesz?
Wow! No ci szuflę dam.
Dobra, jest, starczy już chyba.
pięć ton? No w sumie.
No, ja tam on nie zjedzą wszystko.
Którędy? Tędy wiedziemy?
Tu są, tu są świnki.
O, to jest.
Jakaś się przewraca? Żeby pokazać? O, ta.
A to tutaj do tego muszę wjechać?
Hm, beka, nie?
Tak! Nie, no to...
A no. Mogę sypać.
Ty.
Kukurydza, tutaj się tego nie przyjmuje.
Jak nie? Ale przykazane miałeś, o. O, dobra, i starczy.
Aha.
I tyle. No to zostaw gdzieś.
Tyle?
Będzie na dosypkę.
No i dalej obok, nie? Bo to jest małe, ma...
Nie da się.
No to obok mówię, do świń. Dobrze, to są małe, on ma mało, jak będziemy mieć, to nie wiem, tam będziemy mieć już parę tych byków, nie? Bo krówek, no to sobie tam... Weź kup jeszcze je, kup jeszcze jedno, żeby tak sama nie siedziała.
A to się...
Kup sześć.
Co? Sześć tych byków?
No, no, bo tak sama siedzi jedna. No dobra, już weź.
Jeden, jeden byk.
Tak, no. Nie tak samo
Już.
Nie, to, to, to tę przyczepkę gdzieś zostawię, kurwa, tutaj
obsług.
A.
zaraz gdzieś.
Kliknął pyk, pyk, pyk i byk już się zrespił, nie?
Ta technologia dzisiejsza to już.
To albo wysyp po prostu może, co?
Wodę też trzeba tutaj dolać.
Jedź, wy, jedź wysyp.
To.
O, tutaj wody brakuje. No to
Wody? A mamy pojemnik na wodę?
mamy, jest tam na tym.
Tyle napełniaj, żebym ja teraz pojechał to wywalić.
O, ten niebieski?
No.
No, a gdzie jest mój klas, kurde?
Duży, nie? Na górze.
O tutaj, o tu, o.
No na górze, ja stoję na górze.
Tu, o tu, bo on do słupa już się przytulił, bo uciekał nam.
Ja klasa wezmę.
O.
Serwał, nie?
Ła, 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 przejdź, nie przejdź, no, ła, ła. Tak nie zerwało jak Dominika ta
No nie, niestety. Co zrobiłem? Odczepiłem chyba obszarzyk.
Tu tam trawa, to jest to zielone tam?
<clears throat> Gdzie się napełnia?
Już napełniony jest, nie widzisz?
No, a, bo mam chudy włączę, dobra. Czemu nie do strony? A tam też pojadę, bo tam, tam jest.
O tutaj, nie, dawaj, tu, tutaj narpek, o tu trzeba, o tu i o tu zajedź. Na świnie. Wodę. R chyba jak dobrze.
Ale fajne ta buta. Butla.
Dobra, włączę sobie chudy i zobaczę.
Daj do pełna.
To to było, co się pokazało.
Gdzie ten, gdzie ten kropka? Tu, tu na dole.
Czemu to się le...
R, jeszcze. Ło!
To
Wypełnia koryto pełne.
Góry.
już pełno dawno.
Czekajcie.
Już Dadziu.
No i widzę, widzę.
Polak.
No laga miałem.
Teraz, teraz wiesz gdzie jechać.
A...
O, to jest, a to jest pełno.
Teraz tam. Ale tu pełno mają byczki.
Pełna jest?
Tu jedynie krową możesz pojechać, jeżeli trzeba.
Ale krowy chyba też mają pełno. Od tego, a mam jakąś taką przyczepę, żeby tam mogliśmy spać, taką wiesz?
Żeby co?
Żeby wszystko mogliśmy
Czekaj, bo sobie zawrócę, tak.
spać.
Daję, co mówisz?
Mam taką przyczepę, żebyśmy mogli sobie kiszonkę sypać do niej. Mam takie, nie?
A to ta mała też jest.
Ale nie. O ta, ta, ta twoja, Dominik.
A duża?
O, ta twoja. Ta łamana twoja, ta. To weź ją.
Ale ona... Dobra.
Weź ją. Przyciągnij ją.
Duża, ale dobra.
Boże.
Dobra. O luju. Już mnie lagi łapią. A nie o tym. Kiszonkę będziecie ładować?
O, byśmy krową dawać.
Fajnie mi wymijacie.
No ciasno, ale tam wiesz.
Ciasne, ale własne.
Nie wiem, będzie sypało? Powinno sypać. Coś się klikało, czy coś?
Osiągaj.
Ale nie leci.
Właśnie nie pamiętam, chyba może przyczepa jest zła.
Przepa możliwe, bo tutaj ogólnie z przepą jest problem.
No, to nie wiem, czy no to najwyżej kiszonkę to trzeba mieć taką przyczepę, co tam coś może ładoje doje, nie?
No.
Za mało, zobacz.
No tam...
Nie, ale to nie oryginalna, nie może właśnie być nieoryginalna, może być.
Nie może być oryginalna?
Nie.
Czego?
Pasza jest.
No pasza.
Coś innego.
No bo on tam, no bo tam paszy nie ma.
<clears throat> Jak nie ma? Nie ma?
Nie. Chyba że ten wziąć, yy, yy, paszowóz, nie? Ale nie wiem, czy to by działało.
W sumie bez sensu jak...
Nie wiem, co to oznacza, jest to... Nie, to jest chyba tylko kiszonka. A to co to jest? To nie... Kurde, nie wiem, co to jest.
Zaraz oga- no chyba to musi trzeba mieć tą tą.
No ale spróbuj oryginalną podjechać. A po jaką podjeżdżaliśmy, że sypało?
To tako co sto ton mieściła ta zbugowana, pamiętasz?
A to jakoś dużo była, nie?
No. Bo ja mam przyczepę, która właśnie działa.
A ta klasa?
Tak. Chyba, że...
Nie, to nie klasa.
Nie.
Nie, to jest klasa. Tylko co, ona, czy ona się nie nazywa jakoś...
Takie kurwa perfekto parkowanie prawie.
Kaweko.
A ja wam wyślę może, co?
No prawie. A ta?
Ten, e, tą przyczepę.
Fie, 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 fie,
Ale ona nie, ona nie będzie działała.
to co mam zrobić?
Ale ja...
Stopować?
No to ile tam? jedenaście mega raptem. To ja pobiorę najwyżej i wam wrzucę to, co?
Dobra.
Dobra, no to zrób cięcie chwilowe.
Już jesteśmy z powrotem, tak. Przyczepka y, leci powoli w górę.
User in your channel timed out.
I wtedy wyjebało kogoś.
Karolka.
Niezły początek, niezły koniec.
Ale my to zrobimy.
Ale to już było. I nie wróci, wie.
O! Szypie!
Szypie. E co, to masz tylko nasypać i co dać tym?
Ale...
Byczkom?
To czekaj, bo to szypie, szypie i szypie.
Czy krówkom?
To każdemu mogę dać, bo to jest pasza, to jest wymieszane. Trawa, słoma, czaisz, nie?
A no tak, dobra, już wiem. Ogarniam.
To dla każdego zwierzątka mogę
No to dawaj, zajeżdżaj tutaj.
dostać to. O!
Nie przyjmuję?
Tutaj nie... A nie, przyjmują, tylko że po prostu trzeba trafić w dobry moment. Po prostu tu... A! Albo kukurydza, albo T M R.
Nie, zapełnia się to zielone.
Zielone, aha, czyli już pełno jest.
No, no, no.
To jest przez sześć dni.
A tu? No tu jeszcze dosyp.
Ja...
Tu będzie trochę jeszcze. Tu już full. Tu już chyba full jest.
I, i, i krówki.
Tu sześć dni jest już napisane.
User entered your channel.
No i ty, Mariuszku.
No witaj.
Ty, krowy jedynie. Mogę dać te pasze.
A gdzie,
Tak, no bo tylko krowom się daje.
a gdzie się, gdzie się, gdzie, gdzie kro, krówki wchodzą? Przejechał. Tędy? Na pewno?
Nie wiem, nie pamiętam. Noż!
No kurde.
Też nie miałeś kiedy. Jak zacząłem sypać, chciałem zobaczyć, gdzie to wyleci.
Chyba leci ko pod tobą.
Nie, to znaczy będzie leciało chyba w dyktę.
No nie wiem.
Dykkę.
O tu, no widzisz.
A nie, tu leci koło mnie, no.
Ale fajna przyczepa. A nie, już mi się nie podoba.
Ty czaisz?
A nie, to jest oryginalna. No.
Ty czaisz? dwadzieścia ton tu wysypałem.
O tu?
O!
A co, nie masz już nic?
No nic.
A to leci jeszcze.
Nie.
Jeszcze, bo z drugiej strony trzeba.
O, witaj Mariuszku.
Daj, no to te krowy to nas ry.
Fajna przyczepa, mi się podoba. No to jest to ta fajna, co się ci tak podobała, co mi wysyłali.
No wiem, wiem. A fajnie, bo tak wyglądało, bo jak tu sypał, tak otwiera się borta i tak leci. Zajebiste. Pa jak zapierdala.
Ła. Aby kurz leci.
trzydzieści, kurde.
Skąd ma wiedzieć, ile tego tu jeszcze jest?
Tu jest zielona coś.
Ty masz sześćdziesiąt ton.
O kurde. A patrz jeszcze, tu jeszcze mamy tyle tego.
Je.
No to jeszcze mam tyle tych.
Kiszonki.
Tylko, no traw będzie mało. Słomy to mamy.
No trawy bardzo ma. O dobra.
Kiszonki jest dwadzieścia...
Pierdalać. Ja to nie wiem.
Co?
O, zobaczę, czy potrafię cofać.
dwieście trzydzieści pięć tysięcy.
Co? dwieście dwanaście.
Ale to nie tu, kiszonki.
O, no, no.
Tylko dwadzieścia jeden ton.
Nie umiesz. Cofa, cofnąłeś jak ja kurde koło muchy ren, renówkę, kurwa.
O.
To, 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 tak fajne uziemienie było.
<laughs> Pizda, on nie jedzie.
Czaisz, że ja tu mogę sypać jeszcze o tutaj?
To syp.
Albo pojedź dalej. Chyba to nic nie da. Nie, jedź dalej, daj, już nie syp.
I dalej.
Tu syp.
To syp. Jedziesz.
Czy to nie można? O, można!
Jedziesz.
Powiedz mi, gdzie tu... Gdzie tu, czekaj, gdzie tu pojawia się ile ton? Na, pod I czy gdzie?
Już chyba w full jest.
Yy, sprawdzimy pod i.
O jest, bo są krowy, koryto pasza mieszana, trzydzieści dziewięć ton.
Krowy.
Złoma dziewięć ton. Wody nie mają krowy, jest szesnaście litrów.
O, już, już jadę.
Słoma.
Kury jedna, to chyba ten kogut co tak lata.
Ja się tepnę.
Ej, obornik płynny, obornika nie ma. Ty, koryto trawa, koryto kiszonka, zapełniamy to, czy idziemy tylko w paszę mieszaną?
Też, no.
Wszystko chyba trzeba im dać, nie?
Wszystko, no.
To choć mi ktoś naładuje trawę.
Trawy to nie mamy dużo.
Sam, sam nie potrafisz?
Trawy będziemy się skosić. Daj, ten, daj kiszonkę się załaduję.
A gdzie się wjeżdża z tymi? Z wodą?
Tam do środka, tam taki masz ten.
Czekaj, bo nie wypróżniłem tego wszystkiego.
Tu jest mleko chyba, tak?
Ale mnie przycięło.
A do środka do nich muszę wjechać?
No tam po tej prawej stronie, tam za tym szkłem musisz tam wjechać.
Ej, co jest, pany?
O, teraz ciebie wywali?
Lipa. Zostało mi osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć kilo i nie mogę wywalić.
Proszę, a co na sześć dni pisze przecież, co?
Nie, nic nie piszę.
To weź tam na początku, tam gdzie sobie
To właśnie chciałem i nie dało się. Przejechałem drugi raz już to.
podejdź tu.
O, to tu może. Jakiś byk, czy co to taka oddzielna krowa? Temer. O, nigdzie nie mogę, czaisz?
Dobra, daj, podjedziemy, może wysypię to, może dam radę to wysypać to. Podjedziemy, podjedź, zobaczymy.
Gdzie ty jesteś?
Tu na dole.
Jak ci tam podjechać?
No, leci woda.
Ło. Ja obliczyłem.
Dobra, nie.
Złamany w sumie jest, to może dasz radę. Ale ty nie sypiesz, nie trafisz, tak.
Dobra.
O jest. Co to jest? To jest kiszonka, tak?
No.
O, lag.
sześć ton starczy. Nie no, w sumie nie.
No, no, no może żeby też
Woda siedem tysięcy litrów mam. Koryto kiszonka. Wydajność zero.
mieć trawy wszystkiego.
A, bo czas wolno leci i nie ma się to kiedy przestawić.
To czekaj, przyspieszę.
Nie, no ale nie przyspieszę, musimy ogarnąć na razie.
O. A to po drodze, no to ile tam, wiesz, będzie się od razu... No dobra, jak chcecie.
Pola uprawiać, może teraz zmianę. Dobra, jedź, wysyp to.
A to wszędzie mogę chyba, nie? Czy... A nie, nie mogę, to abyś krowy.
To krów. Bo owiec nie będziemy trzymać. Nie.
Owce to są, nie.
Ale ruch.
O, jak nigdy. Gdzie to się sypie? O tutaj?
Gdzie pojechałeś?
Ale to jest lipa trochę. Wysypia, tu się w kup, ku-, kubka nic nie zmienia, ale tu jest koryto, się tu pokazuje, nie?
Mm.
Nie ma oddzielnego tak jakby koryta na to.
Co wsypałeś? Kiszonkę?
No teraz kiszonkę samą wle.
dwanaście tysięcy. Jeszcze koryto trawa, woda jest. Zbiornik z mlekiem nieważne.
Dużo tej kiszonki mamy?
Obornik nieważne, płynnik też nieważne.
Dwie duże, jakoś dwieście ton ponad, nie? To jest, jeszcze z jedną może, co?
No.
Przyczepę. Karol, nałożysz mi ład calutką. Jesteś, czy go nie ma?
No jestem, jestem, przecież nie słuchajcie.
No nie.
Nałożysz mi w sumie jeszcze z jedną.
Koryto... A trawy nie mamy. No.
Mamy troszkę, ale trochę mamy tam.
Trawy nie mamy.
Bo to pasowałoby wykosić i samozbierająco zebrać.
No.
Od razu.
Tak, już tak robiliśmy przecież.
Masz to jeszcze...
Od razu im tam przywozić, nie?
No i resztę do tego trzeba wziąć. Tyle trochę jest tej trawy.
Czekaj, gdzie, gdzie była trawa?
Tam gdzie jest
Tam, za tym, za o tam dalej.
A tu.
stajer stoi.
Gdzie ty jesteś? Nie tu, Dadziu.
Las. A to?
Stajer, stajer jest nabrany, na stajerze jest nabrany.
Jeszcze jest na tym. O tam, na silosie takim tym. Na, za oponami, o tam, gdzie kosiliśmy ostatnio.
No. To chyba będzie kiszonka. Nie
Jest trawa jakaś tutaj?
wiem, czy to można zebrać.
A jest, tu troszeczkę.
No to to jest trawa, nie?
Ale tu jeszcze jest, obczaj. O tu jeszcze, patrz.
Gdzie ty jesteś?
Tu jeszcze. O. Tutaj lewo. Prawo teraz twoje.
A, mnie widzisz?
Czekaj, bo sobie... O!
Ty jesteś?
Nie, bo włączę sobie ten, bo tak bez chudów to ciężko zobaczyć.
O, widzisz, o tu jest jeszcze trawa.
A to! A to by... No to faktycznie wykładaliśmy to.
Tu jest tylko ile? czterdzieści ton, czy ile tam?
To czy nie trzeba z tego robić tego?
Co trzeba robić? T M R?
Tam, no.
T M R tam to się nazywa. Nawet nie wiedziałem, że pasza to jest T M R.
No dobra, i mamy co mamy tutaj? Koryto trawę lola.
Ty, ale żeby... A będę potem to wywalić tutaj, nie? Jak coś.
Dobra, a, a, a mamy tak, byków mamy sześć. Yy, oni wszystko mają już.
T M R mają.
I wszy-, yy, ten, świnie też mają wszystko.
Wydajności żadnej.
To ja przyspieszę już.
Trzeba będzie je karmić co chwilę.
Dobra, starczy, no co?
Dobra, dziewięćdziesiąt jeden procent styk.
Przyspieszę trochę, zobaczę jak będzie wydajność rosła.
Lak.
O, no.
O już, wydajność sto dziesięć.
Wych.
Bo się zmieniło.
Łycha mi w powietrzu zbugowała.
Mamy jakiś zbiornik na mleko? No i trzeba coś załatwić. Będzie można mleko stąd wywozić.
To odznaczyć coś.
Albo tylko cysternę i ten, wziąć tira, nie?
O! Dobra.
O, bez kitu.
Czyli tak, kiszonki się mieści osiemnaście ton. Zapamiętać.
No to osiemnaście, kupię więcej krów i więcej wejdzie.
No, to weź najwyżej kup tak. Ze pięćdziesiąt?
pięćdziesiąt weź.
Z pięćdziesiąt?
No, pięćdziesiąt weź.
Dobra, yy, P.
Żeby obornik wypychać.
To jeszcze trzydzieści.
Jak, jak w nasce.
No! A ty masz ten! Tę łychę chyba multi tam ty możesz, nie?
Ale to zwykły też ma już, to jest zwykły obornik.
A. Gdzie on jest? A to on się robi tam na słomie, a nie na tym tym drewnianym tutaj?
Tam.
Jedna dadzie.
Już.
No i tyle nam starczy, pięćdziesiąt. Aha, i teraz jest trzydzieści dwie tony kiszonki.
Teraz wody i słomy jest mało pewnie. Waluję.
No, wody jest siedem tysięcy, albo
Idę zobaczyć ile tam.
mamy osiem.
Trawy, daję pod trawę podjedziemy.
Trawę?
Trawę, tam na dół podjedź. Frajerstwo, nie?
A ty będziesz yy, tak jakby na silosie, czy w tej stodole?
Dole. Na razie mam mało świni.
Gdzie się tą wodę w ogóle napełnia?
O, tam do rzeki ja pojechałem.
Dobra, to, to mam siedem tysięcy, więc chyba powinno starczyć. To też chyba wjadę.
To mi podjeżdżaj.
Dobra, śpieszę. Jeszcze żeby skiz, skąd tu się woda? Albo czekaj, może.
Nie to do Sugar Wet, co to było?
Bo coś chyba sugar to nie był ten? Buraki?
Bez kitu, no. Tak to chyba jest.
Dawaj.
Dobra, wszystko wlazło.
O, fajne zielony sobie, nie?
Ty. Dobra przyczepka do wszystkiego. Tylko szkoda, że taka duża, nie?
No, ona właśnie... Nie wiem, taka duża.
No duża, no bo obczaj.
Trochę dużo gospodarkę mamy.
Ale lepiej fajnie by to wyglądało, gdybyśmy taką mniejszą tę przyczepkę, nie?
Fajnie.
Takim mniejszym traktorkiem to wszystko robić. Rabiać. cztery tony niecałe.
Jeszcze to było.
dwieście osiem tu przyjechało.
No ja.
Ty jedziesz do tej rzeki.
No tu chyba jest, nie?
No,
Tak, ale co? Dajesz? Bo tam... Dobra, nieważne.
Ale te koła mnie w tej, tej przyczepce są takie dziwne. Małe strasznie, nie?
Wąskie, nie? Wow, ale ten, ten stary jest jakiś taki...
Fajnie sypie tak tym. Kami jakby. To Dadziu nie wpadnij tam.
Chciałem cię czym bardzo wyciągnąć.
<laughs> I wpadł.
<laughs> Cicho, kurwa.
<laughs>
<coughs> A to nagrywa?
I trochę za mała ta łycha.
Tadziu? Tadziu?
Co?
Masz?
Topiłeś się?
Co mam?
Nagrywasz to.
No?
Ile mam minut?
Nie wiem. <laughs> Dużo.
No to wytniesz tę scenkę najwyżej.
No, wytniesz to, jak ja się pytam, czy nagrywasz.
Dobra. Nie chce mi się. No dobra, kurde, tam będzie niepełno.
Ciemno się robi. Dobra, dziesięć ton starczy, już do pełna ładujemy ile może.
Tak dużo tu już nie.
To ładuj to wszystko. Trawę musimy, trawę musimy zrobić, nie?
No to ładuję. W odcinku z trawą może tu być bardzo dużo.
Ja przestałem tak non stop te odcinki z tego trawy.
Co za odcinkiem to robimy?
Z odcinkiem już tę trawę będziemy cisnąć. Jeszcze kiszonka była nagrywana?
Dobra.
Dobra, już widzi, a jeszcze coś.
Nie, nie było kiszonki. A to...
Było, ale nie, to na kukurydzę, na ziarno było.
Dobra, tyle. Też będzie padał.
Jak woda tutaj tego nie przyjmuje? Ty pieprzysz.
To jest pełny. No.
Nie. <coughs> Ile jeszcze wejdzie? Dobra.
Też wam się taki lag. Jest wszystko, te krowy już mają. paręnaście ton. Ty, ale mleka dużo dają, szesnaście. Ty, ale to po coś tu przyjeżdża, czy same, sami musimy jakoś wywozić?
To y, o dwunastej automatycznie.
Której?
dwunastej. Samo się tam.
Teraz.
O dwunastej automatycznie się to samo się wywozi, nie? Kasy dostajesz.
No to szkoda.
No fajnie było tak samo wywieźć, nie?
Jest.
No ale tylko wziąć tira, kontener, tego cysternę.
Nie wiem sobie.
I to fajnie tak w miarę to było. Ale tam. Trawę ogólnie.
Mlekiem jest to... To masz tego, tysiąc sześćset litrów, a nie szesnaście.
szesnaście tam jest. Teraz już mało.
Zbiornik z mlekiem jest dwa tysiące.
Ale było wcześniej szesnaście.
<clears throat>
O dwunastej w nocy to zabiera. Myślałem, że dwa... Znaczy...
Obornik, prawie pięć ton. Trzeba będzie tu jeździć tutaj.
O, o, już mamy kolejny odcinek. Bornik, gnojówka.
Dwa, no musimy przywieźć.
Dobra, ogólnie to już ukończymy, bo tutaj już nagraliśmy to, co mieliśmy nagrać.
Chodź do mnie, gdzie ty jesteś? Dominik, Dominik, do nogi.
To. Zaraz.
Chodź, do nogi, do nogi. Gdzie ty jesteś?
Cofnę, aby.
Gdzie ty, ty brudasku jesteś? No gdzie, no gdzie? No chodź, no chodź do tatku, no chodź. No chodź, brudasku.
Idę, nie krzycz.
Chodź, no chodź.
O!
Chodźmy tam gdzieś widno, bo...
Tu chodź. No i tutaj tak pięknie... O!
Garniemy. O, o.
L S? Nie, myślałem, że L S.
Masz? To jest sklep, a nie, to nie.
To nie jest sklep.
Nie.
Strona chyba.
Dobra, mm, więc baja bongo, do następnego.
Windows siedem.
No hej.
O, nara.